Cześć, dzień dobry, fajnie, że jesteś, witam Cię na moim kanale o tytule Fajnie, że jesteś. Słuchajcie, tak sobie poszukałam w internecie i jest bardzo dużo rad o tym, jak znaleźć mężczyznę, jak go przy sobie zatrzymać, jak stworzyć cudowny, ciepły, wspierający, bezpieczny związek. Ale z drugiej strony może nie chcesz, może masz takiego absztyfikanta, którego chciałabyś się ze swojego życia pozbyć. I oto jestem ja ze swoją listą wspierających cech związkowych. Więc jeśli ktoś jest mocno uparty, może nawet szczerze zakochany, ale jeśli będziesz się trzymała mojej listy, zdecydowanie, zdecydowanie daję Ci niemalże stuprocentową gwarancję, że pozbędziesz się go ze swojego życia dobrze i na zawsze. Dobra, zaczynamy. Punkt pierwszy to Zosia Samosia. Bądź samodzielna i oczywiście samowystarczalna. Czyli jeśli zepsuje Ci się koło, nie dzwoń po niego. Kibel sama przepchasz, ewentualnie zadzwonisz do pana Mariana Złotej Rączki, tak? Absolutnie pokaż mu najlepiej od razu, że wspaniale sobie radzisz i generalnie nie potrzebujesz go w swoim życiu. Ale mam też złą wiadomość, bo jeśli trafiłaś na mężczyznę albo lubisz takiego pod tytułem ciepłe kluchy, tudzież innego emocjonalnie niedojrzałego, emocjonalnie pięciolatka, to może mu to pasować i on wtedy usiądzie i będzie mógł się zrelaksować. Podobno tak jest, że dziewczynki jednak muszą bardziej się starać, czyli co? Jednak bardziej tutaj podawać, faktycznie być na skinienie starszego brata, tatusia, później swojego mężczyzny, więc muszą się wysilać, muszą udowadniać. No mężczyzna nie. Więc generalnie, jak masz takiego mężczyznę i wydaje ci się, że naprawdę złapałaś Pana Boga za nogi, to dogadzaj mu jak najszybciej. On nie prosi, rób mu kanapeczki do pracy, zgaduj jego myśli, myśl sobie, co jeszcze mogłabyś zrobić, chociaż on nie prosi i nawet o tym nie wspominał, ale kurczę, taki trzydaniowy obiad na pewno byłby czymś, co go uszczęśliwi. No nie wiem, może dam mu klucze do swojej chaty, będzie mu łatwiej, będzie miał szybciej do pracy. Tak, to jest dobry pomysł. To jest dobry pomysł, bądź za łatwa, nie żeby sobie mężczyzna myślał, że musi zasłużyć, nie żeby sobie pomyślał, że jest takim lwem, który musi cię trochę pogonić, żeby sobie pomyślał, że ma swoją moc. Nie, po prostu podłóż mu się jak taka martwa zwierzyna. To jest dobry pomysł. Kolejna świetna związkowa antyrada jest taka, żebyś odpowiednio reagowała na komplementy. Czyli jeśli ci mówi, pięknie wyglądasz, absolutnie nie mów dziękuję, to miłe. Powiedz, nie, no co ty, a jakbyś się przyjrzał, to zobacz, tu mam zmarszczkę, tutaj by się coś przydało, świetnie wyglądasz w tej bluzce. Nie, to jest bluzka w ogóle od mojej ciotki, ona ma 5 lat. Wspaniała figura. Nie no co ty. Więc generalnie na prezenty, absolutnie prezenty, które dostaniesz bez okazji, czy kwiaty, Nie wolno się ucieszyć, musisz powiedzieć coś typu: wydałeś na mnie tyle kasy, bez sensu, naprawdę bez sensu, szkoda pieniędzy, lepiej, nie wiem, daj to na jakieś datki albo na kościół, o. I kolejna super rada cioci Karoliny jest taka: bądź łatwa. Jeśli szybciutko chcesz stracić wartościowego mężczyznę, bądź łatwa. Pamiętajmy, że oni są łowcami, a nie jakieś ciepłe kluchy, miły misio czy Piotruś Pan, tak? Więc generalnie bądź łatwa. Najlepiej po pierwszej randce ewentualnie umów się od razu na Tinderze, w hoteliku i jakby na co czekać, życie jest takie krótkie, tak? Cały arsenał najlepszych Twoich fikołków, jakie tylko znasz, po prostu wyeksperymentuj, bądź otwarta, bądź szalona, bądź spontaniczna, w końcu raz się żyje, tak? Mężczyźni podobno wolą te mniej doświadczone, ale może to są jakieś dyrdymały, ja się nie znam. Tak właściwie to oni marzą o dziewicy, no ale bez przesady, przecież takie czasy. Więc generalnie jak będziesz otwarta, jak będziesz wyuzdana, jak będziesz po prostu taka mocno generalnie zabawowa, to może będziesz świetnym materiałem na kochankę, czemu nie? Zwierzyna podstawia się na tacy, natomiast no raczej nie zostaniesz żoną, ale może nie chcesz. Kolejna super antyzwiązkowa rada jest taka, żeby traktować swojego mężczyznę jak przyjaciółkę. Świetne, nie? Brzmi cudownie. Pamiętacie taką książkę Mężczyźni są z Marsa, kobiety z Wenus? Całkiem dobra, ale to nic, wyrzućcie ją czym prędzej i traktujcie swojego faceta jak przyjaciółkę. Plotkujcie, mówcie o tym, że macie okres, generalnie o wszystkich swoich bolączkach. Próbujcie z nim właśnie rozkminiać te swoje wszystkie emocjonalne zajawki i bardzo się dziwcie, że on tego nie rozumie, że on inaczej reaguje. Ale szczerze, to tak jakby wziąć kota i psa i się dziwić, że ten pies nie miauczy. No tak naprawdę to oni są po prostu innym gatunkiem. Muszą mieć wyzwania, lubią konkurować, lubią walczyć. Przynajmniej ci prawdziwi. A w rozmowie, no cóż, z przyjaciółką wiadomo, ona zrozumie. Natomiast mężczyzna od razu chce pomóc. On nie rozumie tego, że ty chcesz tylko się uzewnętrznić, prawda? I kolejna ekstra super rada na wykastrowanie mężczyzny jest taka, żebyś go krytykowała. Czyli, no nie wiem, on coś tam robi, skręca jakieś mebelki, albo wymienia koło, albo nie daj Boże coś gotuje, albo zmienia pieluchę dziecku. Więc stań nad nim i generalnie go zacznij instruować. Marian by to zrobił lepiej. Mój były by to zrobił lepiej. No ale oczywiście ja zrobiłabym to jeszcze lepiej. Zrób to tak i tak. I dokładnie tak, jak ja Ci powiem, będzie lepiej. Więc generalnie krytykujemy. Krytykowanie jest bardzo tutaj na miejscu.
Bo na ten przykład chwalenie i pozytywne komunikaty mogłyby, nie daj Boże, sprawić, że mężczyzna urośnie i robiłby tego, czego Ty chcesz, jeszcze więcej i więcej. No ale zakładamy, że chcesz go wypędzić ze swojego życia, więc krytykuj, krytykuj, krytykuj. Jeśli Cię zapyta o Twoich byłych, opowiadaj mu ze szczegółami pikantnymi, obrazowo. Mów, jaką mieliście piosenkę, co lubiliście robić, jaki był cudowny, ale też jaki był i niecudowny. Bo kiedy mu powiesz, jak Cię źle traktował, jak Cię, nie daj Boże, bił, poniżał, gardził Tobą, to wiesz, co może sobie pomyśleć mężczyzna? No kurde, skoro pozwoliła się tak traktować, to może jednak nie jest warta zachodu. Dobra, idę. Mężczyzn pasjonuje tajemnica. No ale cóż, jesteśmy takie nowoczesne, wyzwolone, szczere, prawdomówne, więc pamiętaj, mów szczerze, otwarcie i o wszystkim. No chyba, że coś Ci odbije chwilowo i będziesz jednak miała takie przebłyski inteligencji, to wtedy możesz powiedzieć w takich sytuacjach, wiesz co, teraz jestem z Tobą i to z Tobą tworzę związek i jestem szczęśliwa. Albo jeszcze lepiej, nie pamiętam, to nieważne, było, minęło. Jeśli chcesz wykastrować swojego faceta, narzekaj. Narzekaj na wszystko, narzekaj na pogodę, na swoją sylwetkę, ale oczywiście najbardziej działa narzekanie na niego. Więc narzekaj, narzekaj, marudź, bądź nieszczęśliwa, bądź skrzywiona, bądź marudząca, szukaj dziury w całym, jakby to jest prawie że gwarancja sukcesu. Mężczyźni kochają najbardziej takie kobiety szczęśliwe, radosne, w sumie i seksowne, takie, które mają światło w sobie. No natomiast jeśli my już nie chcemy tego naszego wspomnianego absztyfikanta, to bądźmy nieszczęśliwe. Bądźmy nieszczęśliwe i marudźmy po prostu od rana do wieczora. Jak on wraca z pracy, to nie wolno się ucieszyć. Musisz powiedzieć, że jesteś nieszczęśliwa, bo tak długo na niego czekałaś, a nie, to wtedy jeszcze sobie pomyślisz, że jest dla ciebie ważny. Nie, nie. Po prostu bądź nieszczęśliwa, nieważne z jakiego powodu, bądź nieszczęśliwa. No, bo wtedy na przykład może pójść do kobiety, która będzie szczęśliwa, tak po prostu, z wnętrza, tak, gdzie szczęście będzie jej się wylewało z uszu i to będzie dla niego lepsze, bo ty już nie chcesz z nim być, prawda? A tak w ogóle to niech on zdaje sobie sprawę z tego, że jest w pełni odpowiedzialny za Twoje stany emocjonalne, za Twój uśmiech, wigor i szczęście. Więc jak jesteś smutna i nieszczęśliwa, to niech ma poczucie winy i niech kurczę wie, że to on coś na pewno spitolił i przez niego jesteś taka nieszczęśliwa. O! No i co? Kastrowania ciąg dalszy. Polecam bycie mamusią. Polecam traktowanie swojego mężczyzny, swojego do tej pory bohatera cudownego, jak pięciolatka. Czyli jeśli wychodzi, to pytaj, czy wziął czapeczkę, czy zjadł śniadanko, czy wziął kanapeczki przez Ciebie zrobione, Na pewno sprawdź, czy ma odpowiednią kurteczkę, umawiaj do lekarza, dopilnuj wizyt lekarskich, obcinaj paznokcie, umawiaj do fryzjera, generalnie zanoś, przynoś koszulę z pralni, dbaj, dbaj, żeby się nie rozwijał absolutnie i żeby sobie nie myślał, że sam jest sprawczy. Nie, po prostu bądź mu tak bardzo, bardzo potrzebna i opiekująca się w jego życiu, to co on sobie pomyśli? Pomyśli sobie, że co? Że jest pięciolatkiem? Pomyśli sobie, że jesteś taka niezbędna w jego życiu? No nie, może sobie pomyślisz, że jesteś dla niego drugą mamusią. I na pewno przynajmniej nie będzie miał ochoty z tobą na seks. Fakt, fakt, jesteśmy multifunkcyjne, my kobiety, ale to nic. Zachęcam Cię ze szczerego serca do tego, żebyś myślała tylko o nim, żebyś się na nim uwiesiła i cały dzień rozkminiała. Nawet jeśli jesteś w pracy, to ja wiem, my kobitki jesteśmy multifunkcyjne i mamy 150 pudełek, więc ogarniemy. Myśl o nim non-stop. Co możesz zrobić, jak go możesz uszczęśliwić, co on może poprawić ewentualnie. Wysyłaj mu bardzo dużo SMS-ów, dzwoń do niego co godzinę i generalnie niech on wie, że Ty o nim myślisz. Jak wróci, będziesz umęczona całym tym myśleniem, będziesz może miała jakieś oczekiwania. No oczywiście jak otworzysz drzwi, to nie bądź szczęśliwa, bo jesteś zmęczona myśleniem, tak? A on Cię rozczarował, bo wyobraź sobie, nie znalazł 5 minut na to, żeby do Ciebie zadzwonić. Jak mógł? Więc generalnie możesz mu o to, zdecydowanie masz powód, suszyć głowę. Niech on wie, że jest dla Ciebie całym światem. Po prostu bądź jego bluszczem. Na pewno wtedy będzie szczęśliwy. Będzie sobie myślał, Boże, ja pierdziu, nie. I nie rozumiesz, czemu on się wycofuje. Było już o tym, że dobrze działa na mężczyzn kobieta łatwa. To teraz w drugą mańkę bądź trudna, bądź taką królową lodu. Generalnie w łóżku bądź soplem lodu, bądź jak to się mówi, kawałem drewna. Więc generalnie nie bądź otwarta na żadne nowości. No co, zamknij oczy i myśl o ojczyźnie. Trochę już o tym mówiłam, ale to jeszcze podkręci całą sytuację. Nie myśl o sobie, tak? Myśl o nim. Nie rozwijaj siebie, nie kochaj siebie, bądź skupiona tylko na nim. Nie bądź sobą, udawaj, że jego żarty, jego tematy, jego propozycje zawsze Ci odpowiadają. I zdecydowanie dobrze działa to, żebyś była nudna. Pamiętaj, brak jakiegokolwiek rozwoju, rozszerzenia światopoglądu. Najlepiej nie miej znajomych, najlepiej siedź w czterech ścianach i za nim tęsknij.
Fajnie też działa taka ogólna tendencja do tego, żeby nie lubić wyjść. Żeby nie lubić wyjść potańczyć, żeby nie lubić słuchać muzyki, żeby nie lubić na przykład chodzić do teatru, do kina, na wystawy, czytać książki ciekawe. Generalnie po co Ci takie pasje, po co Ci takie zainteresowania, po co Ci zachwyt w ogóle światem? Wystarczą Ci cztery ściany, Ty i on i patrzenie sobie w oczka. Więc bądź małostkowa, dobrze działa awersja do rzeczy nowych, do zdobywania wiedzy. Pamiętaj, nowe jest złe. Dobrze też działa to, żebyś nie lubiła swojego ciała. I tutaj jest kilka opcji. Albo siedzisz przed lustrem, głęboko patrzysz się sobie w oczy i mówisz do siebie, jaka jesteś cudowna, najlepsza i najpiękniejsza, typu lustereczko, powiedz przecie. Jedna opcja. Druga opcja jest taka, że nie akceptujesz, mimo że jesteś zajebistą laską, tak? Siebie. Nie lubisz. Na komplementy wiadomo, jak odpowiadamy, tak? Nie, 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 no co ty. Ale może nawet być tak lekko złośliwie, z agresją, tak? Możesz się złościć na kogoś, kto mówi, jak świetnie wyglądasz, a co ci szkodzi? Spróbuj level max. Więc ciśniemy, siłownię, super siłownia, ale chodzi mi o takie lekkie przesadzanie, tak? Więc siłownia, więc rzęski, więc tutaj kaczorek, więc brwi permanentne, przedłużanie włosków, odsysanie, nie wiem, dodawanie sobie czegoś tam. Generalnie nie akceptujemy siebie w ogóle. Nie akceptujemy tego, że mężczyzna lubi nasze ciało, bo my go po prostu nienawidzimy i ciągle chcemy w nim coś zmienić. I trzecia opcja jest taka, że nie jestem swoim ciałem, jestem czymś więcej, więc zapomniałam o fryzjerze, zapomniałam o paznokciach, zapomniałam o tym, żeby nogi depilować, tudzież inne newralgiczne miejsca bardzo potrzebne i przydatne, więc generalnie nieważne, nie muszę być sprawna, nie będę ćwiczyć, no bo co jeszcze facet będzie chciał zabrać mnie w góry i co ja wtedy zrobię? Będę sobie skakać jak sarenka? Bez sensu, więc żaden tam basen jest mi niestraszny, tak? Kiedy ja mam, powiedzmy, takie ciało, które tylko chce siedzieć na kanapie i oglądać Netflix, prawda? Więc jakby jestem chroniona. Jak mimo to jeszcze został, mimo wszystko, oszukuj, manipuluj, kłam, wymyślaj jakieś niestworzone historie. I dobrze też na faceta wpływają nasze comiesięczne huśtawki emocjonalne. Skłonność do dram, do przesady, do paranoi, do wydzierania się bez powodu i szukania dziury w całym. A co? Niech się dzieje. A jak to wszystko nie przyniesie skutku, to ja już nie wiem. To może po prostu zadzwoń do jakiegoś wydawnictwa, może będzie zainteresowane wydaniem takiej książki o tobie. Niesamowita historia pani XY, no nie wiem, nie wiem.
No co jeszcze może pomóc? Generalnie możesz dużo kląć, możesz pluć, możesz bekać, możesz przed randką jeść czosnek i chyba nie mam więcej pomysłów, ale może Wam coś przyjdzie do głowy. Powodzenia!